Panie prezesie, związkowcy z Solidarności, z pana firmy P K P Energetyka wydają się zadowoleni z tego, że są w prywatnej firmie. To wyjątkowa sytuacja chyba.
E, ja bym nie nazwał tego wyjątkową sytuacją, e, dlatego że podchodzimy do, czy jesteśmy z prywatnej, czy z państwowej firmy, ale jak podchodzimy do siebie z szacunkiem nawzajem, e, rozmawiamy, trudno rozmawiamy, długo rozmawiamy, tak jak wspominałem, czy na tematy organizacyjne, czy na tematy związane z porozumieniami, które pracuj-, podpisujemy, czy na tematy z odzieżą roboczą, w której pracujemy, ale dochodzimy do kompromisu i szanujemy się nawzajem, to ten układ właścicielski ma mniejsze znaczenie. Ważne, ważne, że, ważne, że znajdujemy porozumienie i ja muszę powiedzieć, no bardzo jestem, czy chcę powiedzieć, bardzo jestem zadowolony z tych słów, e, bo one faktycznie świadczą o no, prawie sześciu już latach e, prawdziwego dialogu ze stroną społeczną i ze wszystkimi pracownikami.
Pracownicy mieli sporo obaw, kiedy zaczynała się w pana firmie, w państwa firmie informatyzacja, digitalizacja, bo z tego jest słynny między innymi pan prezes Orzech. Dzisiaj chyba już wszyscy zauważyli same pozytywy tego procesu.
E, tak, to początek tego faktycznie był trudny. Natomiast e, zawsze mówiliśmy, do czego będziemy używali narzędzi informatycznych, jak będziemy ich wykorzystywali, kto ma dostęp do tego, w jakim celu to robimy. No i muszę powiedzieć, że nigdy, i z, przepraszam jeszcze, i powiedzieliśmy, że zawsze to będą narzędzia, które będą służyły pracownikowi i pracodawcy. I nigdy tych zasad nie złamaliśmy, nigdy nie z, z tego tytułu, że na przykład wiemy, jaką awarię w tej chwili usuwamy, czy innego tego typu, typu rzeczy, nie zrobiliśmy złego użytku, e, a wręcz przeciwnie, no, wiedzą Państwo, że z ponad trzystu do niespełna dziesięciu zredukowaliśmy liczbę awarii na sieci trakcyjnej i to dzięki narzędziom informatycznym. Dzięki temu, że wiemy, gdzie jest nasz pociąg sieciowy, wiemy, jaka praca jest wykonywana w danej chwili, mamy nowoczesne dyspozytury, które potrafią zdalnie pracować nad siecią. To jest efekt pracy faktycznie też naszego prezesa, prezesa Orzecha, który, który wytycza nam drogę i możemy nią jako cała firma podążać.
Znane są inwestycje P K P Energetyka poza krajem. W Kazachstanie, w Niemczech coś robicie dużego.
Jakie są dalsze plany ekspansji na, na cały świat?
E, nie, cały świat, niby świat jest globalny i mały, ale e, naszą misją jest to, że wspieramy polską kolej. Tak siebie widzimy, e, jesteśmy gotowi na wszystkie wyzwania, które w tej chwili są w polskiej kolei e, i skupiamy się na polskim rynku. Mamy zatwierdzony przez prezesa Urzędu Regulacji plan inwestycyjny na najbliższe pięć lat, to jest cztery, pra, prawie cztery i pół miliarda złotych. Mamy do wybudowania idące w setki obiekty, które zasilają polską kolej i tutaj widzimy, tutaj widzimy swoje miejsce i tak chcemy się rozwijać.
Jesteśmy na, przed, na progu jakiejś większej rewolucji w energetyce w ogóle. No, Bydgoska PESA razem z Orlenem za chwilę pokaże pierwszą lokomotywę na wodór. Jak pana firma jest przygotowana do tych zmian?
E, staramy się aktywnie uczestniczyć w tych zmianach. Wodór jest jedną ścieżką, poszukiwanie tego paliwa. Drugą, w którą bardzo aktywnie wchodzimy, to są, e, to są sprawy związane, jak system dystrybucyjny ma wspierać zielone przemiany. E, niedawno, półtora miesiąca temu otworzyliśmy w Garcach największy magazyn trakcyjny, e, magazyn energii elektrycznej. E, mamy ambicje, mamy takie wnioski składane, żeby takich, takich magazynów było trzysta w całej Polsce e, i chcemy bardzo aktywnie uczestniczyć w tym, żeby kolej była zielona. To jest jeden z naszych głównych celów i wierzymy w to, że kolej może być wyborem, pierwszym, wy, wy, transportem pierwszego wyboru i że może być w całości zielona. Do tego zmierzamy.
Panie prezesie, co by pan radził młodemu człowiekowi, który się zastanawia, czy zostać, czy związać się z, koleja, z kolejnictwem? Pójść w tę stronę, czy zostawić kolej do muzeum odstawić?
Fantastyczne pytanie, bo u mnie na czasie związane z moim synem, który w tym roku zdał maturę. I ja mu powtarzam i powtarzam to każdej młodej osobie. Uczyć się, angażować się w coś, niekoniecznie w kolej na początku, mieć własne pasje i potem przyjść do nas. Transport, przemieszczanie się, to, to będzie, to będzie główna, główne zajęcie dla wielu osób, będzie dawało pracę wielu osobom. Każdy chce się przemieszczać, każdy będzie chciał przemieszczać w sposób ekologiczny. Młodzi ludzie bardzo na to zwracają uwagę, a my, my chcemy zapewnić zieloną kolej, więc z, z rękami otwartymi przyjmujemy wszystkich.
Dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dzięki serdeczne, bardzo miło było.
Dzięki.
Dziękuję.